Hejka, tu siostry MSP. I z racji tego, że VIP mi się kończy za 3 dni, bo to jest o jeden dzień więcej, no to z racji tego otwierzymy sobie mojego VIPa od koleżanki. Czekajcie, przejdę tylko. Dobra, już jestem gdzieś tu w prezentach. Czekajcie, tylko przejdę do prezentu VIP. Dobra, jesteśmy w doładowaniach VIP i dostałam od Czarnej Luny MSP i bardzo serdecznie ją pozdrawiam. I teraz otwieramy. Dobra. Dostałam teraz VIPa. Czekajcie, chat off zrobimy może. Bo mi tu... Co się właśnie stało? Czekajcie. Ej, ja nie wiem, ludzie, ale chyba straciłam... Dobra, nie straciłam. O, już ma inny kolor, dobra. Odbieramy, czat jest off. I VIP na tydzień. Ja mam odbierać, przyjąć, przyjąć, nie? Przyjmij. I co? Czekajcie. Jeszcze raz. Ciekawa jestem, co się stanie, jak nacisnę odbieranie. I co? Dostałam, tak? 10 diamentów. Jej, ale jestem tylko jednego ciekawa. Jak dostałam 12 diamentów, no to czemu ja mam 10? No cóż. Gotowe. I ja poproszę o zwrot diamentów, ludzie, bo ja miałam 12 diamentów, a teraz mam 10. Dobra, to czekajcie, przejdźmy może na zakupy. Ja sobie zrobię boostera. I na boosterze przejdziemy do mojej skarbonki i w profilu mam 50 tysięcy do odebrania. Więc robimy booster. Jej! I odbieramy skarbonkę. Ponad 17 tysięcy fej. Zobaczmy, ile to da do levela. Wow. Dobra. I teraz odbieram te 50 tysięcy. Dobra, przepraszam, ale niestety Kornelia mi weszła. I odbieramy sobie etap 50 tysięcy. I ile to mi da do levela? Czekajcie. Zbiorę.
Połowę. Brakuje jeszcze 160 tysięcy do levela. Czekajcie, zobaczmy w ogóle. Zostań VIP na ile dni? 250. Niestety dzisiaj nie kupię tego. Ale nie wiem, czy w ogóle to kupię. Czekajcie, odbiorę może jeszcze aktywność i znowu skarbonkę. Bo nie wiem, ile będzie w tej skarbonce. Dobra. Ja się chyba zaraz przeloguję na chwilę. Bo zobaczę, czy mi zwrócą diamenty. Czekajcie, lognę się. Dobra, i teraz odbieramy skarbonkę. Ile brakuje? Ile mi brakuje do levela? 50 tysięcy. Znowu. Będzie. Wow. Wow. Nie przemyślałam tego. Dobra, opróżnijmy skarbonkę. I ile to będzie do levela teraz da? Patrzcie. Patrzcie, ile brakuje. Czekajcie, lognę się i będę prosić może, żeby dali grafy, ale coś za to otrzymacie. Więc i tak będzie fajnie, nie? I teraz ja się przeloguję, bo mam jeszcze do otworzenia prezenty. Przysłałam sobie z konta na unikatów, teraz Korneli konta. I tam są dripy i piksele też, więc może wbijemy trochę tego levela. No i to jestem ja, hejo. Jestem na koncie. Nie przemyślałam tego jeszcze, że mogę zakręcić kołami, więc bardzo dobrze, że się lognęłam. Ile wypadnie? O, 120 i 45. No to czekajcie. Dobra, idziemy odebrać prezenty i nadal nie wiem, dlaczego jest ten lag. 5 diamentów nadal mam. Powinni mi dać plus dodatkowe 2. Nie wiem, może napiszę do modów później. A i jeszcze jak otworzę te prezenty, to się przeloguję, żeby tu już było. I potem otworzę skarbonkę, bo chyba będzie jeszcze fajnie. W ogóle ocencie ten nowy pakiet. Ja wam zaraz go pokażę. Ale ocencie pakiet ten nowy.
Ten wielkanocny. Mi się chyba najbardziej ten Buni podoba. No dobra, otwieramy. I w ogóle niedługo będzie odcinek z Brawl Stars, jak będę miała 10 tysięcy pucharków. Czyli to Niestety coś się stało i nie mogłam nagrywać przez chwilę. Nie wiem dlaczego. Czekajcie, wrócę do was jak... Albo nie, chciałam wrócić do was, jak odbiorę wszystkie prezenty, ale może będziecie świadkami tego, jak odbieram. Dobra. Albo może lepiej nie. Albo czekajcie, bo jak to jest już ostatnia strona, no to możecie. Tu jest na pewno piksel. Tu może włos z tego. Tak. Piksel. I piksel dress. Jeszcze ten prezent. Biały. Ja nie wiem, co to może być. Ja nie pamiętam sobie, żeby takie coś przesłała. Aha, dobra. Teraz się przeloguję. I odbierzemy sobie ze skarbonki Fame, jeśli to jakiś w ogóle dało. Patrzcie ludzie, ile to do levelu dało. Gdyby jeszcze raz takie coś przesłać, to chyba był level. Ale czekajcie. Ludzie, ja się normalnie muszę z tym podzielić, patrzcie. 65 tysięcy do levela brakuje. Może ktoś pomoże. Czekajcie. Zobaczmy, ile mam w skarbonce. Jak będzie 32 tysiące, no to wtedy by było. Ale niestety będzie tylko 32 tysiące. Zobaczmy w ogóle, czy dzisiaj wbijemy nowy level. Patrzcie ludzie, ile brakuje. 50 tysięcy. Czekajcie, ja tu napiszę, że brakuje 50 tysięcy do levela. Napiszę w ogóle, że wynagrodzę spodenkami albo czapką drip. Czekajcie. Napisałam, że wynagrodzę bluzką drip, bo to prawda. Ciekawe, kto się zgłosi. Dobra, odpisujemy ludziom. Ona napisała hey it, to odpiszemy jej, że pozdrawiam.
Pozdro. I spytam się jej, czy pomoże w levelu. Czekajcie. Napisała mi, czy da jakiegoś dripka, bo ja od razu odeślę. Ja bym odesłała im od razu, ale oni chyba mi nie ufają. 48 tysięcy brakuje do levela. No. Ludzie, w następnym odcinku podzielę się z wami, czy udało mi się wbić ten level, czy nie. Niestety dłużej nie mogę nagrywać, bo by się mi nie wysłał filmik. A brakuje 48 tysięcy, więc podzielę się z wami wynikiem tego levela w następnym odcinku. Dobrze. To pa pa.